I siemka widzowie, i na tym odcineczku to jest już trzecia seria <laughs> naszej super rodzinki w Toca Boca, dlatego dzisiaj nasza wspaniała rodzinka będzie jechać do hotelu, więc zapraszam Was do oglądania. Pamiętajcie, że w tej serii będą się dziać różne fajowskie, superowskie, różne rzeczy, więc zapraszam Was do oglądania do końca, więc zaczynamy! No cóż, dzieciaki, jesteśmy właśnie w naszym hotelu. Wow, huśtawka, juhu! Huśtawku zawsze takiej marzyłam. No i to taką to wykupimy, kochanie. Ale w ogóle jak to jest pięknie. Ale to chyba jest nasz pokój. No nie będziemy mieli razem pokój, serio. No i jeszcze, no mamo, no ja nie chcę z nim mieć pokój. No niestety, kochanie, no ale po prostu jest taki mały, trochę taki apartament. No mamo, żadny no mamo. Jesteście rodzeństwem, to musicie się lubić. Ja za to mam takie fajne łóżko, a ty takiego nie masz. Nie no, ja też mam ładne. No dobra, no. O, patrz, tu są wieszaczki, więc dawaj tam otworzymy jakieś najważniejsze rzeczy. Okej, spoko. Na przykład piżamy, co ty na to? No możemy, spoko. Dzieciaki, a wy nie chcecie najpierw zobaczyć cały hotel? Cały nasz apartament? Oczywiście, że chcemy. Właśnie chcemy. Więc to chodźcie. Tutaj już jest, jak widać, ta huśtawka. Tak, to jest huśtawka. Juhu. No dobra, to chodźcie. O, to jest kibelek, ale że tak po prostu, ale fajne to jest. Juhu. Proszę mi tego nie zepsuć. Dobrze, dobrze. Ale to jest strasznie gorąco, no. O, patrz, tutaj jest takie łóżeczko. Potem mamy tutaj łóżko dla nas, tak. O, tutaj mamy rzeczy, żeby twoje odłożyć. Potem nasze. A ja chcę zobaczyć morze, mamuś. No my chcemy... O, patrz, ale mega! A to co to jest? O, patrzcie, tutaj pokazuje, co można zrobić. Wow. No, potem będę dla was robić różne pyszności. No ale zawsze mamuś robisz różne pyszności. O, dziękuję, ale to będzie jeszcze bardziej pyszne. No dobra. Wow, mamy od razu, a co tutaj? Wow, to jest nawet gitara, la la.
Ale to jest megaśne. Nawet to coś, żeby pływać po morzu. Wow. O, jak tu jest gorąco, jejku. U nas tam w Toca Boca to nie wiem, bardzo jest zimno. Nie aż tak zimno, ale wow, ale to nawet jest takie fajne. O, morze, ale ładne. Morze. Wow, ja chcę już dotknąć to. Dzisiaj się właśnie będziemy tutaj kąpać, więc chodźcie, przebierzmy się i musimy tutaj wszystkie rzeczy w ogóle odłożyć. Dobrze, to my biegniemy do naszego pokoju. Mhm. Nie mogę się doczekać. No, ja też. Tak, możemy tutaj też odłożyć nasze stroje kąpielowe w sumie. No, to dobry pomysł. Tutaj, bo to jakby nie będzie nam potrzebne. No, dobry pomysł. A, no tak, ja pójdę, zmienię fryzurę. Okej. Dobra, ja gotowa. Uuu, ładne. Dzięki. To ja może teraz pójdę też, zmienię fryzurę. Okej. Dobra, ja gotowy. O, to ty miałeś zawsze takie włosy? No i mam takie włosy. Aha, okej, nie będę tego komentować nawet. No ej, nie są aż takie złe. No tak, tak. Dobra, to tak, ja wezmę moje okulary przeciwsłoneczne, są piękne. Mhm, ja też. To czekamy teraz na rodziców tylko. No. Mamo, tato, my jesteśmy gotowi do restauracji. O, dobrze, dzieciaki, my tylko tutaj musimy, no wiecie, no, mamy więcej rzeczy i takie te. Dobra, dobra, no. Tak, trzeba się też jakoś ładniej ubrać. Ty zawsze jesteś ładna. No, dziękuję, no ale... <laughs> Ale muszę jakoś się ładniej, jeszcze bardziej ładniej się przebrać, no. No dobrze, no. Ja chyba założę koszulę. Mamy bardzo podobne z moim synem. Mamy takie same w ogóle. <laughs> Okej, okej. Ja zakładam taką sukienkę. Tym, co przyjechaliśmy tutaj. No dobra, ja już jestem gotowy. Okej, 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 spoko. Tak, na wieszaczki możemy odłożyć piżamy na przykład. Myślałam w to, z czym przyjechaliśmy. No piżamy i w tym, co przyjechaliśmy. A, spoko. Tak, walizkę można odłożyć tutaj w sumie. A, jeszcze, jejku, jeszcze dziecko zostało, jeszcze jedno. Jak były takie czasy, jak tylko mieliśmy, ale, no tak. A, okej, okej, to na razie nie.
Załóż taką może tą, okej, skarbie. Tak, trzeba tutaj wszystko rozpakować. Tak, a, mamy takie same, no. Takie dwie takie same, no ale o, i załóż jeszcze o taką fajną tą. Super, okej, tak. Dobra, walizki potem i to też potem wszystko zrobię. No to cóż, chodźmy. Mhm. Chodźmy do restauracji. Jak ładnie się ubraliście. Dzięki, mamuś. Dobra, to chodźcie. O, jak pięknie tutaj jest. Patrzcie, jaki ładny już zachód prawie. No, chodźcie. Okej, to tak. A gdzie będziemy siadać, mamuś, w ogóle? Zaraz, zaraz mama już nam wszystko zarezerwowała, więc zaraz wszystko się dowiecie, dzieci. Dobra. Okej. Dzień dobry, dzień dobry. A czemu ona mówi po polsku? No bo specjalnie polską restaurację wybrałam. Gdzie tutaj, bo to moja koleżanka właśnie jest. Cześć Agnieszka, jak tam wszystko? Ech, dobrze Marta, wszystko jest dobrze. My tutaj przyszliśmy z rodzinką. O, widzę, że już się powiększyła. A to pani Marta. O, jak wyrosłaś w ogóle, jejku. <laughs> Dobra, to tutaj macie rezerwację, więc możecie już tutaj siadać. Dobrze, a możemy krzesło dla małej? Tak, proszę, mamy tylko takie niestety. Dobrze, nic się nie stało. Też jest dobrze. Dziękuję Ci bardzo, kochana. Tak, siadajcie, siadajcie. Menu jakieś, sekundkę. Nie mamy menu, jejku. Dobrze, to co byście chcieli? Mamy tam tutaj takie menu. Mini. Dobrze, to ja poproszę ten schabowym. Ja poproszę z kalmarów i cytryny to. Dobrze. Dla mnie poproszę hot dog z krabu. Dobrze, dobrze. A dla mnie poproszę, znaczy dla mnie z raku, a dla niego z krabem. Dobrze, a dla małej, jeśli można jakieś, nie wiem, jakieś cokolwiek, tylko żeby, no ona już ma ząbki, więc to dobrze, dobrze, dobrze. To tak, dla Państwa już jest gotowe, więc proszę bardzo. Sekundkę. Możecie umyć puść ręce, jeśli chcecie. No. Dobrze, to tak.
To tak, biorę to, biorę to. To możecie pójść. Dobra, ja pierwsza. Ojejku. Otwieram wodę, szurmuju. Biorę chusteczkę. Wycieram. Wyrzucam. Tu, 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 tu. Tak na niby widzowie już wszystko zrobili. Dobra, ja już siadam. Wy na razie posiedźcie, a my idziemy sobie popatrzeć na piękny zachód słońca. Ech, pamiętasz, jak tutaj się poznaliśmy tak w ogóle. No. To tak, dobrze dzieci, to zaraz będą, no, możecie już w sumie jeść, ale nie, my chcemy poczekać na rodziców. Dobrze. Jak chcecie. To tak, ja idę wszystko przygotować. Tak, potrzebuję ten, gdzie to było? To, o, tutaj jest właśnie. To tak, potrzebuję to i potrzebuję cytrynę. Cytrynka. Proszę bardzo, zrób to wszystko, co potrzeba. No. Okej. Tak, i jeszcze krab. Gdzie się tutaj znajdzie krab? A tutaj są kraby. Okej, to ja nie zauważyłam, bo ja tutaj... <laughs> Nie, no, znaczy długo już. A nie, poczekaj, to już niepotrzebne, możesz to zjeść w sumie. Więc tak, krab i to, okej. Ojejku, krzesło ci prawie dałam, <laughs> haha. Dobrze, to tak, proszę bardzo. I jeszcze ziemniak, ziemniak i cytryna. Okej. I dla małej też coś wymyśl, dobrze? Okej, okej. Tak, to nie, czekajcie. Ziemniak, to ziemniaczkiem. Okej. Okej, to już jest gotowe, to tu. Okej, a to z tym, to jak to wyjdzie? Okej, takie coś to nie. To tak, zapomniałam, potrzebne jest to i bułka, więc proszę. Okej, dla waszej mamy. A, i dla dziewczynki. Co by tutaj można byłoby wymyślić? Czy to z tym się jakoś da połączyć, czy coś? Zobaczmy. Hop! Nie, nie udało się. Dobrze, to zrobię jej taki szaszłyczek, czy coś w tym stylu. Proszę, pokroić trzeba. Ojejku, pokroiłam to niechcący. To nie. Dobra, został ostatni ziemniak.
Kukurydza. A, nie, wzięłam nie to, co trzeba było w ogóle. No dobrze, to tak, biorę jeszcze raz. Mamy ostatnie tofu. Tak, to możesz zjeść. I to tak, dobra, nareszcie się udało. Proszę bardzo, malutka, możesz sobie zjeść. Proszę bardzo, smacznego życzę. Dziękujemy. Ciekawe, gdzie są rodzice. Dobra, to może już chodźmy, bo czuję, że już jedzenie przyszło. No, ja też tak czuję. O, idealnie. To tak, siadamy. No, smacznego życzę wam, rodzinko. Nawzajem. To tak. O, szaszłyczek dostałaś, więc super. Tak, ja już jem. Dobrze, już zjedliśmy. Dziękujemy. Dziękuję bardzo, Marta, było przepyszne. Proszę bardzo, Aga. Jeśli co, to możesz tutaj przyjść. Dobrze, dobrze, my z rodzinką tu przyjdziemy. Dobrze, Agnieszka, to możesz już iść. Dobrze, dziękuję bardzo. Było bardzo pysznie. Dziękujemy bardzo. Pa, pa. Pa, pa. Do widzenia. O, do widzenia. Do widzenia. Do widzenia. Tak, tak, chodźcie już. Musimy iść do hotelu. Okej, znowu trochę długo trzeba iść. No niestety, ale to... No, jutro pójdziemy do innej restauracji, tak? Jej! Dobrze, to już możemy wchodzić. Przebierzcie się, dzieciaki, i pójdziemy popływać sobie w morzu. Znaczy się, tak, ja z mamą będziemy się opawalać, a wy. Okej, to chodź. Mhm. Tak, trzeba się przebrać. Tak, wyjdź, bo ja nie chcę, żebyś tam nie patrzył. No, dobra. Tak, sukienka. Dobra, już jestem gotowa, tylko jeszcze fryzurę zapomniałam zmienić. O, to ja od razu sobie tutaj zmienię. Zawiązałam sobie włosy, więc sobie tutaj na ciebie poczekam. Okej. O, przebieram się. No, tak, to nie będzie mi potrzebne, okulary też mi niepotrzebne. Tylko muszę sobie włosy zmienić. Pomyślałam, że nie będę zawiązywać. Okej, to tata, my już idziemy. Okej, to tylko poczekajcie, nie wchodźcie bez nas do wody. Okej, ale my jesteśmy już duzi, dziwne, no, prawda. Dobra. To tak, najpierw ją przybiorę. Piżamy i tutaj nasze rzeczy. Okej, okulary. Dobrze, już jestem gotowy. To co? My będziemy tutaj sobie odpoczywać. A wy idźcie z siostrą się popływać. Okej, to dobra, chodźmy. Whee!
Ale mega woda, chodźcie rodzice, to jest megaśnie. Nie, my nie chcemy, ja jeszcze mi się noga zepsuje w dodatku. Ale to jest mega, juhu, juhu. Ja sobie wezmę tą deskę, o. Można na niej pływać w ogóle? Juhu, patrzcie, jak umiem. Mamo, tato, patrzcie. Wow, brawo, synku. Juhu, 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 juhu. Ej, daj mi spróbować. Okej, to ja idę sobie na materac. O. Tak, hop. Mamo, tato, patrzcie, też umiem. O, super, juhu. A ja cieczkę. Mama, a czy Ania może? Mhm, tak, tak, może. No, umiem tu wejść. A, łe. O, nawet Ania umie, rodzice, patrzcie. Uch, wow. Uch, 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 uch. Ale ładnie. Pięknie tu jest. No i widzowie, na tym już będziemy kończyć naszą trzecią serię. Jeśli chcecie czwartą serię, to po prostu napiszcie mi w komentarzu. Więc no widzowie, życzę wam miłego dzionka, miłego wieczorku, miłego oglądania innych serii, kto jeszcze nie oglądał. No i jeszcze widzowie, nie zapomnijcie o zostawieniu subika na tym kanale, bo wbijemy 16 tysięcy. Nie zapomnijcie o dzwoneczku, dlatego, bo wtedy ten dzwoneczek zrobi coś takiego, że jeśli będę miała jakiś odcineczek, to od razu wam przyjdzie powiadomienie, więc to bardzo ważne. Więc no, widzimy się w następnym odcineczku. Pa, pa!